Pasja sport, pasja piłki błotnej. Moim i waszym gościem na antenie Radia Sport Polonia jest Zbigniew Masternak. Piłkarz między innymi błotnej piłki, kilka sukcesów na swoim koncie ma w tej dyscyplinie. Może sam nasz dzisiejszy gość powie nam, czym jest ta piłka, jakie są zasady gry w tę piłkę błotną. Po naszej drugiej stronie w Polsce jest Zbigniew Masternak. Zbyszku, jak to się gra? Jak to wygląda ta piłka błotna?
Dzień dobry. Zacznijmy może właśnie od historii, czyli generalnie piłka błotna skąd się wzięła? Wzięła się z rozgrywek, które zainicjowali fińscy biegacze narciarscy. Znaczy generalnie to było lato, chcieli sobie wzmocnić nogi, więc trener rzucił piłkę w bagno, w torf w Finlandii i zaczęli, próbowali w nią grać. I tak się zaczęło pierwsze, to był początek piłki błotnej. Potem pierwsze rozgrywki powstały właśnie w Finlandii, to był chyba 1998 rok. I potem rozegrano pierwsze mistrzostwa Finlandii, mistrzostwa świata. W tym momencie jest to dość rozbudowany system. W piłkę błotną gra się w krajach skandynawskich, gra się właśnie w Islandii, w Finlandii wielka impreza, w Turcji, w Polsce, w Brazylii, cała Amazonia gra w piłkę błotną. Jest dużo wydanych albumów właśnie, kiedy Amazonka opada, robi się takie bagno, błoto, tam Indianie też grają w piłkę błotną. Dość ekstremalny sport. Jak się w to gra? Jest to 5 zawodników w polu plus bramkarz. Zawodników w drużynie może być około 12. Zmiany hokejowe, lotne. Każde podbicie piłki, czyli każdy rzut wolny to jest wykonywany z ręki, albo rzut rożny, rzut karny także podrzuca się piłkę i się uderza z powietrza. Początek meczu także to musi być jeden zawodnik podbija piłkę do drugiego i wtedy tamten uderza na bramkę, rozgrywa piłkę, więc nie można strzelać bezpośrednio. Więc jakie są predyspozycje potrzebne? Przede wszystkim mocne nogi. Dwa, technika piłkarska jednak jest dość ważna, jeżeli chodzi o grę w powietrzu, czyli trzeba umieć piłkę przyjąć na klatkę, uderzyć z powietrza, odegrać piłkę w górze, która jest zagrana przez bramkarza wyrzutem z ręki, żeby tę piłkę potrafić z powietrza. To nie jest łatwe, dlatego że stoi się na niestabilnym gruncie. Zwykle ten grunt jest przygotowany sztucznie, czyli że jest to zaorane pole, zalane wodą, jest to około 7000 litrów wody, ta woda jest uzupełniana na bieżąco. Zwykle impreza się odbywa w pobliżu jakiegoś zbiornika wodnego, czyli rzeki, jeziora, gdzie można się potem wykąpać albo w trakcie przekąpać. Są to dość wyczerpujące turnieje. W Polsce pierwsze Mistrzostwa Polski odbyły się w 2011 roku w Krasnobrodzie. Wystąpiły wtedy 4 drużyny. Grałem w jednej z tych drużyn. W ogóle wystąpiłem w pierwszym meczu w piłce błotnej, jaki był rozegrany na ziemiach polskich. Chyba, no może to nie był do końca pierwszy mecz, bo wiem, że istniała taka drużyna, która pojechała na Mistrzostwa Europy do Anglii albo do do Szkocji i tutaj był taki mecz sparingowy rozgrywany. Jeden z zawodników tej drużyny albo z zawodników, z którymi grała ta drużyna, wrócił na Zamojszczyznę, do Krasnobrodu, tam założył pierwszy klub BKS Roztocze Krasnobród. Ja grałem w tym klubie przez 3 lata. To był klub, który na początku był najbardziej utytułowany, zdobywał systematycznie Mistrzostwa Polski, Puchary Polski. Ja przez 3 lata w tej drużynie, albo nawet 4, byłem systematycznie królem strzelców Mistrzostw Polski. Przyjeżdżały drużyny z całej Polski, z Częstochowy, z Białegostoku. Ta idea się rozpowszechniała bardzo. W tym momencie jest, no nie wiem do końca ile, może kilkaset drużyn, które grają piłkę błotną w Polsce. Jest kilkanaście, może kilkadziesiąt drużyn czołowych, które systematycznie gdzieś tam walczą o medale, pojawiają się na dużych imprezach. Niektóre powstają na chwilę, niektóre znikają, niektórzy próbują te rozrywki usystematyzować. No mamy systematycznie Puchar Polski, Mistrzostwa Polski, czyli że było 8 edycji albo 7, 2011, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, czyli teraz jest 8 edycji było Mistrzostw Polski i 7 Pucharu Polski, bo Puchar Polski był rok później rozgrywany. No i są to rozgrywki bardzo duże, Błotna Liga Mistrzów. Są to rozgrywki, gdzie się zwykle w ogóle duże turnieje są rozgrywane na dwóch boiskach równolegle koło siebie i trwają cały dzień, a niekiedy nawet 2 dni takie rozgrywki, a nawet niekiedy 3 dni. Błotna Liga Mistrzów to jest taki twór, który powstał w 2015 roku i było 2 edycje, potem był rok przerwy, bo tam gdzieś była zmiana lokalizacji i potem znowu Liga Mistrzów wróciła, teraz była czwarta edycja właśnie niedawno rozgrywana w ostatni weekend. Przyjeżdżają drużyny z całej Europy, z Ukrainy, z Petersburga, z Rosji, z Litwy. Przyjeżdżają zawodnicy w różnych klubach indywidualnie, z Ghany nawet, także to są niekiedy dość mocne drużyny. Ja potem grałem w takiej drużynie LC Chełm, 3 lata tam spędziłem, drużyna właśnie, jak sama nazwa mówi, z Chełma, tam zdobyliśmy Puchar Polski, Mistrzostwo Polski, byłem królem strzelców na Pucharze Polski i też wywalczyliśmy brązowy medal Błotnej Ligi Mistrzów w 2015 roku w pierwszej edycji, po bardzo ciężkich bojach. Teraz gram w drużynie Gepard Cracovia, to jest taka drużyna spod Biłgoraja, gdzie sponsorem naszym jest Marcin Błażyński, który mieszka na co dzień w Danii. I to jest taka drużyna chyba najbardziej utytułowana w tym momencie w historii polskiego Swamp Soccera. Zdobywca 4 Pucharów Polski, albo nawet 5 i 4 Mistrzostw Polski chyba także, albo 3, nie pamiętam dokładnie, ale też finalista Błotnej Ligi Mistrzów w 2015 roku, kilka wicemistrzostw kraju, kilka pucharów, finałów Pucharu Polski, więc bardzo ciekawa drużyna, mocna. I fajnie mi się tam gra, jest wielu piłkarzy byłych, Dawid Trzeźwiński, który przyjeżdża z Niemiec na te imprezy, były piłkarz Pogoni Szczecin, jest kilku piłkarzy, którzy grali w trzeciej lidze, są Ukraińcy, Duńczycy, więc taka dość ciekawa drużyna.
Także bardzo fajnie mi się tam gra, jest dobry poziom. Ostatnio nam grałem w tej, wróciłem na Błotną Ligę Mistrzów w weekend. Przez pierwszy dzień grało nam się dość dobrze, awansowaliśmy dość łatwo do fazy pucharowej. Niestety następnego dnia musiałem pojechać na turniej piłkarski zawieźć syna, nie, przepraszam, na obóz piłkarski i niestety nie mogłem grać. I następnego dnia trochę to gorzej wyglądało. Być może mi zabrakło w którejś tam fazie turnieju. Była właśnie ćwierćfinałowa faza, gdzie graliśmy, już mnie nie było, jak mówię, na boisku z zespołem Sankt Petersburga, Sankt Petersburg Lakes i przegraliśmy po szóstej kolejce rzutów karnych z Rosjanami. Oni potem wygrali całą imprezę, więc być może jakbym był, to może bym tego karnego strzelił, a może bym nie strzelił, więc nie wiadomo do końca. Może by dało nam to w awans do strefy medalowej i szkoda, bo była dobra drużyna, zabrakło może dwóch, trzech ludzi jeszcze, żeby na pewno imprezę wygrać.
Jak wygląda taki rzut karny w piłce błotnej?
Właśnie, rzut karny, znaczy to jest wszystko dość profesjonalnie wygląda, bo oczywiście o ile to jest też w jakimś sensie forma duża zabawy, ale są sędziowie, którzy sędziują, ostatnio były to sędziny. Rzut karny to jest kilka, nie wiem dokładnie ile, 9 km od bramki, bramka zwykle 2 na 5, taka trochę jak w beach soccerze generalnie z zasady. Tutaj się akurat podrzuca piłkę do góry i przed siebie i uderza z powietrza taką piłkę do bramki. To wcale nie jest takie proste. Pamiętam taki turniej, chyba był to Puchar Polski, to był w 2013 roku, gdzie zostało rozegranych 24 kolejki rzutów karnych i dopiero jeden z tych karnych wyłonił zwycięzcę. Przy czym to nie było tak, że te bramki padały, po prostu one nie padały, bo nikt nie był w stanie strzelić gola, to była tak grząska nawierzchnia. Oczywiście piłka błotna w Polsce był moment, że rozwijała się znakomicie. Potem nastąpił pewien kryzys, mianowicie, że zaczęły się kłótnie, głównie towarzyskie tak naprawdę, pomiędzy różnymi ugrupowaniami jakby tworzący polską piłkę błotną. Było takie ryzyko w 2016 roku, że zostaną rozegrane dwie imprezy o randze Mistrzostw Polski równolegle. Właściwie 2 tygodnie różnicy między tymi imprezami miało być. Na szczęście prezes jednego stowarzyszenia, które miało organizować Mistrzostwa Polski w Wielkopolsce, został aresztowany. W związku z tym impreza się nie doszła do skutku i tylko jedne Mistrzostwa Polski zostały rozegrane. A w ubiegłym roku nastąpiła kolejna kuriozalna sytuacja, gdzie dwie grupy miały zorganizować Mistrzostwa i Puchar Polski i na 2-3 dni przed imprezami się te grupy wycofały z organizacji imprez i musieliśmy rozegrać Mistrzostwa Polski w piłce błotnej i Puchar Polski w listopadzie, co było hardcorem generalnie. Ale Marcin Błażyński jakoś to spiął, także wolelibyśmy takiej sytuacji uniknąć, żeby grać piłkę błotną dopiero w tak późnej porze, bo jednak jest to sport głównie wakacyjny. Przede wszystkim No oczywiście, ja też zawsze chcę wygrywać, jak jestem na boisku i zawsze walczę do upadłego. Chyba jestem najbardziej utytułowanym zawodnikiem piłki błotnej w Polsce. To jest chyba 4 Puchary Polski, nie, 5 Pucharów Polski, 4 Mistrzostwa Polski, 7 tytułów Króla Strzelców na różnych imprezach, Błotna Liga Mistrzów, brązowy medal i jeszcze jakieś tam drobniejsze sukcesy, bo też są puchary regionalne, jeśli jest o puchar wójta gminy Tuczna, puchar marszałka województwa świętokrzyskiego, o puchar chyba wójta gminy Korycin, gminy Suraż, także tych imprez jest dość dużo, się rozgrywa w skali roku, powiedzmy jest zwykle kilka, w skali tych 9 już prawie lat, kiedy działamy na polskim rynku, tych imprez rozegranych zostało bardzo wiele. Była szansa na to, że będą transmitowane rozgrywki przez jedną z telewizji, to była telewizja Orange, która się zastanawiała mocno nad, niestety telewizja upadła. Potem gdzieś próbowaliśmy Polsat namawiać na transmisję, ale to nie doszło do skutku. Było blisko nadania temu charakteru takiego oficjalnego, bo dwa razy PZPN nam przesyłał medale na różne na imprezy rangi mistrzowskiej i Pucharu Polski. I to był PZPN kierowany przez Latę. To było w 2012 albo 2013 roku, potem była przerwa i potem także medale przysłał Boniek na jedną z imprez, więc oni nas tam obserwowali. Nawet ostatnio na Błotnej Lidze Mistrzów PZPN, OZPN z Podlasia pomagał i chyba patronował tej imprezie, więc tak naprawdę nie jest tak daleko, żeby tak było zrobić profesjonalne rozgrywki. No nie wiem, czy do końca byśmy też chcieli tak naprawdę, żeby nam się PZPN wtrącał w nasze tutaj jakby w naszą zabawę tak naprawdę, ale z drugiej strony no może by się to przydało do tego, żeby to usystematyzować, bo w tym momencie tak naprawdę imprezę o randze mistrzowskiej czy Puchar Polski w sumie może zorganizować każdy. Oczywiście nie przyjadą drużyny, wszystkie, ktoś tam zaprotestuje, ale generalnie jest to taki troszeczkę chaos organizacyjny i mam nadzieję, że to się generalnie uda jakoś opanować. Doceniam działaczy, którzy próbują organizować różne imprezy. To jest taka grupa właśnie z Białegostoku. Maciej Rant, Tomasz Wawiernia, Marcin Błażyński też tutaj bardzo pomaga, prezes klubu Rakowia Gepard, który też ciekawą tutaj funkcję w piłce błotnej polskiej sprawuje, że dużo jednak pomaga organizacyjnie. Była taka grupa z Błotnowoli, właśnie to jest ciekawe miejsce. Przez wiele lat, właściwie chyba z 5 edycji Pucharu Polski odbywało się w miejscowości Błotnowola koło Kielc, właściwie koło bardziej Buska Zdroju. I tam, no właśnie, gdzie grać piłkę błotną, jak nie w Błotnowoli. Tam też była grupa, która organizowała rozgrywki Pucharu Polski. Gdzieś tam się to wszystko wygasiło, nad czym ubolewałem, bo było to fajne miejsce grania w piłkę. Też staramy się zmieniać lokalizację co jakiś czas, żeby się ludzie nie znudzili piłką błotną. Mamy całkiem sporo kibiców na takich imprezach. W Krasnobrodzie, jak były rozgrywane imprezy, albo właśnie teraz w Korycinie, to tam przychodzi przez skali dnia się przewija powiedzmy w Krasnobrodzie kilka tysięcy osób przez taką imprezę. Więc teraz też była ta impreza połączona ze świętem truskawki, no i też było sporo kibiców, także To bardzo widowiskowy sport jest generalnie, chociaż myślałem, że będzie więcej kontuzji, że będzie więcej jakichś takich problemów zdrowotnych związanych z tym, że no jednak gramy niekiedy jest bardzo zimno, niekiedy jest ogromny upał. Jak się zagra, pamiętam jeden turniej, gdzie zagrałem chyba 7 meczów po 24 minuty w błocie przez cały dzień. To naprawdę trzeba mieć końskie zdrowie, żeby taki turniej wytrzymać, do końca strzelać bramki i biegać. Pamiętam, że jak na początku zagrałem pierwszy mecz, 24 minuty trwał ten mecz, albo 26, chyba jest 26, było różnie, czasami jest 13 minut trwa mecz, połówka jedna, czasami trwa 10, 12, to w zależności od tego, ile jest czasu na organizację imprezy. To pamiętam, <laughs> że myślałem, że umrę po tym pierwszym meczu, ale potem właśnie się już przyzwyczaiłem i na przykład ostatnio zagrałem 3 mecze z rzędu, właściwie się nie zmieniając i właściwie żadnych skutków ubocznych nie było. No ale były czasami takie sytuacje, że no było bardzo zimno, deszczowo i graliśmy w takim bagnie i nie było jakichś tam powikłań zdrowotnych, więc może się zahartowaliśmy, może po prostu też nie dla każdego to jest sport, ale bardzo widowiskowa dyscyplina, mnóstwo walki, też fajnej zabawy, także bardzo polecam jakby możliwość i uczestniczenia w takich rozgrywkach i obserwacji, bo pamiętam, że na początku wszyscy uważali to za jakąś fanaberię, ale na przykład jak się pojawia się dużo, dużo mediów, sponsorzy na tym zyskują, także akurat moim zdaniem to jest coś, co można byłoby spokojnie rozwinąć w formę zorganizowanych rozgrywek, takich przynajmniej jak w beach soccerze właśnie, żebyśmy mieli podobne zasady, Puchar Polski, Mistrzostwa Polski, które by kontrolował, jakaś organizacja by kontrolowała. Parę razy próbowałem poruszać ten temat, żeby stworzyć taką ligę, taką właśnie grupę, która jakby próbuje tym wszystkim zarządzać, żeby to usystematyzować, no ale ponieważ jest to sport niedochodowy, więc może za mało jest w tym wszystkim pieniędzy, więc trzeba dokładać, a nie na tym się nie zarabia, więc może dlatego te imprezy to upadało, więc no liczymy na to, że jakoś to wszystko się usystematyzuje z czasem.
No powiedziałeś, nie jest to sport dochodowy, ale jak wygląda sprawa finansowa, czyli koszty utrzymania takiego klubu?
Może bardziej inaczej, bardziej tutaj myślimy o kosztach organizacji imprezy. One no nie są może jakieś bardzo duże, ale nie są też takie małe, bo trzeba znaleźć miejsce, gdzie się taką imprezę rozegra, trzeba zaorać pole, trzeba komuś zapłacić za to, żeby pole wynajął, albo miejsce, gdzie można to rozegrać, trzeba znaleźć strażaków, którzy nawodnią teren, trzeba zdobyć pieniądze na medale, na puchary, nagrody, różne są czasami są to nagrody dość, no są to jakieś torby, jakieś koszulki sportowe, na przykład właśnie głównie w tych dużych imprezach, jakieś obiady, poczęstunek, więc tak naprawdę musi się w to zaangażować grupa ludzi. To właśnie się dzieje właśnie w Białymstoku zwykle. Czasami Marcin Błażyński sam tutaj też organizuje, jak organizuje turniej, też w tym pomaga, jeżeli chodzi o jego imprezy. Też gdzieś tam coś sponsoruje. No to nie jest to takie proste, nie jest to takie łatwe, jednak trzeba zaangażować jakieś środki. No i zwykle jest potrzebna grupa sponsorów albo pomoc lokalnych władz. Nie zawsze dochodzi do skutku. Czasami mnie to dziwi, że mimo wszystko Organizacja takiej imprezy, która jest bardzo medialna, przyjeżdża Teleexpress, przyjeżdżają różne media, przyjeżdżają duże gazety, portale internetowe, no to nie są też ogromne pieniądze, a na przykład taki wójt gminy, nie wiem, jakiś tam Krasnobród woli sponsorować, czy miasta, prezydent miasta, czy to chyba burmistrz miasta, woli sponsorować lokalną drużynę, jakiś Igros Krasnobród, gdzie tam kosztuje to jakieś duże pieniądze w skali roku, niż wydać dużo mniejsze pieniądze na taką imprezę. I tam to się też ze względów finansowych te imprezy umarły, więc a promocja dla gminy ogromna, no bo jednak jak przyjeżdża Teleexpress i różne portale duże internetowe, przyjeżdżają dziennikarze, przyjeżdżają też fotografowie, bo to jest sport bardzo taki widowiskowy i na przykład pamiętam, że parę razy dziennikarze, którzy przyjeżdżali, fotoreporterzy, dostawali potem nagrody Grand Press Photo, jeden dostał chyba nawet za zdjęcia z piłki błotnej, więc to no, myślę, że to jest niewykorzystany potencjał marketingowy takiej imprezy.
Ale jest szansa, że na pewno są na przyszłość jakieś no tutaj jaskółki, które zapowiadają, że no jest szansa, że się to rozwinie wszystko.
Nie, no nie jest źle, jak najbardziej. To właśnie o to chodzi, że to wszystko funkcjonuje, istnieje. Chociaż mówię, wystarczyłoby po prostu usystematyzować rozgrywki, wprowadzić po prostu więcej pieniędzy troszeczkę do tego sportu, albo żeby to wszystko było traktowane przez lokalnych działaczy bardziej poważnie i po prostu stworzyć normalną ligę albo sieć rozgrywek takich trochę jak w beach soccerze, wprowadzić do tego jakąś telewizję, która by transmitowała rozgrywki. Była nawet taka sytuacja, że mieliśmy transmisję internetową, jak były Mistrzostwa Polski w miejscowości Tuczna pod Białą Podlaską organizowane w 2016 roku i one się cieszyły dużą oglądalnością te mecze, także myślę, że to było online, można było te mecze oglądać, więc myślę, że to jest jakiś kierunek. No i mam nadzieję, że to się uda, tylko że niepotrzebne były kłótnie między różnymi grupami, potworzyły się frakcje, jakieś grupy wzajemnej adoracji i to było niepotrzebne, bo to nam zaszkodziło, a nie pomogło, a był moment, gdzie naprawdę byliśmy blisko tego, żeby stworzyć z tego ciekawy sport, taki na miarę beach soccera. No ale mam nadzieję, że to się uda jeszcze, że dobrze, że istnieją ludzie, którzy próbują coś robić. Trzymam za nich kciuki i mam nadzieję, że kiedyś zobaczysz też naszą imprezę, że też będziesz mógł objąć patronatem i twoje radio nasze następne przyszłoroczne rozgrywki.
No, bylibyśmy bardzo tutaj no, zaszczyceni, gdybyśmy mogli po raz pierwszy no, transmitować takie rozgrywki, no bo to jest ekstrema. Pierwszy raz niektórzy słuchacze mają możliwość usłyszenia na ten temat czegokolwiek. No, ja jeszcze zadam pytanie, czy jest jakaś granica wiekowa do gry w piłkę właśnie tą błotną?
Znaczy, no właśnie, akurat ja akurat jestem właśnie tak, Mam 41 lat i wydawało mi się, że ja będę miał tyle, kiedyś mi się wydawało, że to już będę takim totalnym emerytem. Okazuje się, że tutaj na tym boisku, jeżeli jest się silnym, a w miarę jestem i ma się mocne uderzenie z obu nóg, dobrze się gra głową i dobrze się gra w powietrzu, no to w sumie tutaj granicy nie mam, bo na dużym boisku już takiej szybkości może nie posiadam, ale no tutaj właśnie nie ma spalonego, co mi bardzo odpowiada, bo mogę sobie wbiegać gdzie chcę. Jak ta gra gdzieś tam jest czasami na mnie ustawiona, że dostaję dużo piłek, to w tym momencie spełniam swoją rolę, czuję się trochę jak taki Totti Francesco piłki błotnej. Rzeczywiście jak przyjeżdżam, to zazwyczaj strzelam sporo bramek i sporo statuetek gdzieś tam za króla strzelców udało mi się zdobyć. No i też potrafię grać zespołowo, to potrafię też tę piłkę odegrać, podać, więc tutaj granicy jakby do końca nie ma. Grają jeszcze starsi ode mnie zawodnicy, dużo starsi, nawet niektórzy mają po lat chyba nie 50-60, więc tutaj granicy nie ma. No ważna jest kondycja i chęć gry, no i też przełamanie pewnych oporów, żeby jednak w tym bagnie się tarzać, grać, biegać. Po tym to nie każdy by chciał. Tak naprawdę jak się dostaje taką kulą błota w twarz, jest się cały brudny, niekiedy się przez 2-3 dni ciężko domyć, brud jest pod paznokciami i tak dalej, więc no na pewno jest to sport ekstremalny, nie dla każdego.
No tak, jednak zainteresowanie jest, oby jeszcze było większe medium, żeby również jakaś telewizja zainteresowała się tym na dłużej, to byłoby naprawdę spełnieniem tutaj waszych oczekiwań. Ale także zapytam od tej strony takiej stricto nas tutaj, zwykłych zjadaczy codziennego chleba, gdzie my możemy znaleźć, czy jest jakaś strona fanpage na Facebooku, na Twitterze, gdzie można by było śledzić na bieżąco?
Wystarczy wpisać piłka błotna w Google, wyskoczy mnóstwo zdjęć, informacji, Wikipedia. Jest strona Swampson Soccer League, która na bieżąco aktualizuje różne informacje o piłce błotnej, kto gdzieś turnieje wygrywa i tak dalej. Jest moja książka Błotno dla zuchwałych, właśnie taki album o piłce błotnej, który może wyślę w nagrodę dla jakiegoś czytelnika, dla Was na jakiś konkurs. Wydałem w 2016 roku. Taka niewielka książeczka, bardziej żeby tak udokumentować pewien czas, który spędziłem na boisku, na boiskach piłki, na arenach piłki błotnej. I za jakiś czas pewnie będę chciał wydać taką większą wersję rozszerzoną, po prostu nawet taką formę dokumentacji to jako formę dokumentacji to traktując, żeby ten czas nie przeminął i te zdjęcia nie zniknęły. Mamy mnóstwo zdjęć właśnie z tych różnych rozgrywek. Także jakby się ktoś chce się dowiedzieć czegoś, wystarczy wpisać piłka błotna w Google i wyskoczy mnóstwo zdjęć i informacji, także tutaj akurat nie ma z tym problemu.
Mam nadzieję, że będziemy chcieli na pewno taką pozycję, jedną czy drugą zakupić i też, żeby była możliwość naszych słuchaczy do wygrania jej w konkursie, ale tak zapraszamy Ciebie, jeżeli wydasz nową książkę, nowy album, to zapraszamy również do Londynu na takie spotkania autorskie, aby przybliżyć tej polskiej Polonii na emigracji również i taką dyscyplinę sportu.
Jak się z tym wybierze kiedyś na jakiś test do jakiegoś angielskiego klubu, co mam nadzieję kiedyś nastąpi, to przy okazji na spotkanie autorskie i porozmawiamy dużo.
Super. Wielkie dzięki, Zbyszku, że poświęciłeś na nas czas.
Kłaniam się.
Opowiedziałeś nam, czym jest piłka błotna. Naszym i waszym, moim i waszym gościem był Zbigniew Masternak.
I jeszcze chciałem pozdrawiam słuchaczy, pozdrawiam także swoich kolegów z zespołu Rakowia Gepard.
Pozdrawiamy.
Do zobaczenia. Do usłyszenia.
My również pozdrawiamy wszystkich członków klubu i również całą twoją rodzinę.
Dziękuję, do widzenia.
No jak sami widzieliście, również i na naszej antenie występują, czy też pojawiają się nowe dyscypliny, no nie tak do końca nowe, ale na naszej antenie, czy na innych antenach radiowych, no rzadko się mówi chociażby o piłce błotnej. My dzisiaj mieliśmy ten zaszczyt posłuchać dzięki Zbyszkowi Masternakowi, który jest przyjacielem naszego radia, który nie po raz pierwszy wystąpił na naszej antenie i mamy nadzieję, że na naszej antenie w przyszłości, tak jak już Zbyszek nas zapraszał, będziemy patronatem medialnym takiej imprezy, będziemy również mogli dla Was organizować konkursy właśnie z albumami Zbyszka Masternaka, z albumami związanymi właśnie z piłką błotną. To tyle. Dziękujemy za uwagę i dziękujemy za to, że byliście z nami.